Chociaż oficjalna ceremonia otwarcia 33. letnich Igrzysk Olimpijskich Paryż 2024 jeszcze przed nami, to zawodnicza rywalizacja trwa w najlepsze. Dzisiaj do gry wejdzie pierwsza Polka, Wioletta Myszor w łucznictwie, a także kobiety w przypadku piłki ręcznej, piłki nożnej i rozgrywek mężczyzn w rugby 7. Co czeka nas w dniu dzisiejszym? Jakie ciekawe mecze? Zapraszam, Jan Łukaszewicz. Tego się Państwo dowiecie z zapowiedzi dnia 25 lipca 2024. Dzisiejszy dzień rozpocznie się wspaniale dla fanów piłki ręcznej kobiet, ponieważ pierwszym meczem rozgrywanym już o godzinie 9, także za chwilę można powiedzieć, będzie mecz inauguracyjny turnieju kobiet Słowenia-Dania. Następnie bardzo ważne wydarzenie z punktu widzenia polskiego kibica. Runda rankingowa kobiet, łucznictwo tarczowe, Wioletta Myszor. Więcej Państwu nie muszę mówić. Wioletta dużym sukcesem, wydaje mi się, jest awans na Igrzyska Olimpijskie Violetty. Mieliśmy swoich reprezentantów w łucznictwie zarówno w Tokio, w Rio, w Londynie, w Pekinie, w Atenach. No dużo było. Pamiętajmy, że polskie łucznictwo to w PRL-u i przed wojną, przed II wojną światową, to była potęga. Irena Szydłowska w 72 bodajże w Monachium, srebro indywidualnie, także no, jest co jakby, ale Wioletta, no nie, to nie jest nasza medalowa szansa. W każdym razie trzymamy kciuki i popatrzmy na harmonogram. O godzinie 9:30 rozpocznie się runda rankingowa kobiet właśnie z udziałem Violetty Myszor. Następnie o godzinie 14:15 runda rankingowa mężczyzn. Niestety bez udziału naszych reprezentantów. No w Tokio występował Sławomir Napłoszek, ale no Co by nie mówić szczerze, wiekowy mężczyzna. Także sukcesem byłoby zakwalifikowanie się na igrzyska w Paryżu. Jego córka, Kamila Napłoszek, była bardzo bliska zakwalifikowania się na igrzyska w Paryżu, no ale ostatecznie ta sztuka może uda się jej w Los Angeles w 2028 roku. Równolegle będą toczyć się także rundy rankingowe kobiet drużynowo i rundy rankingowe mężczyzn drużynowo, a o godzinie 14:15 runda rankingowa zespołów mieszanych. I to tyle z udziału Polaków na dziś, w zasadzie jednej Polki. Przejdźmy do sportów drużynowych, niestety bez udziału Polaków. Kolejny dzień rywalizacji rugbystów w turnieju olimpijskim. O godzinie 14 zmierzą się ze sobą Samoa i Kenia, o godzinie 14:30 Australia i Argentyna, o godzinie 15 Stany Zjednoczone podejmą Urugwaj, a o godzinie 15:30 Fidżi zmierzy się z Francją. Podsumujmy sobie chwilę wczorajsze wyniki. No więc Francja średni występ wczoraj zaliczyła, ponieważ zremisowała tylko z Amerykanami, ale wygrała z Urugwajem, więc dzisiaj zagra z Fidżi o pierwsze miejsce w grupie. I Amerykanie w przypadku wygranej z Urugwajem zapewnią sobie miejsce w ćwierćfinale, które zaplanowane są na dzisiejszy wieczór. Dobrze, przejdźmy do kolejnej grupy. O godzinie 16 RPA zagra z Japonią, a Nowa Zelandia z Irlandią. Po dwóch zwycięstwach Nowa Zelandia i Irlandia mają pewny awans i zagrają o pierwsze miejsce w grupie. I wiadomo, zapewnienie sobie miejsca w ćwierćfinale, a RPA i Japonia w tym pojedynku zagrają o trzecie miejsce. Dziś także odbędą się mecze o miejsca 9-12 w turnieju Rugby 7 mężczyzn o godzinie 20 i 23 te mecze i ćwierćfinały od godziny 21 do godziny 22:30. Dziś również rozpoczyna się turniej olimpijski piłki ręcznej kobiet. O godzinie 9 Słowenia zmierzy się z Danią, o godzinie 16 Niemcy z Koreą Południową, a o godzinie 21 Norwegia ze Szwecją. Warto również nadmienić, że wszystkie mecze będą, fazy grupowej oczywiście, będą odbywały się w paryskim Expo Porte de Versailles, gdzie została jakby zorganizowana, zbudowana specjalnie na igrzyska arena piłki ręcznej.
Dobrze, zobaczmy, co dzieje się w grupie drugiej. O godzinie 11 zmierzą się ze sobą Holandia z Angolą, o godzinie 14 Hiszpania z Brazylią i o godzinie 19 Węgry podejmą Francję. Do gry wkraczają także piłkarki nożne. O godzinie 17 w Saint-Étienne Kanada zmierzy się z Nową Zelandią, o godzinie 21 w Lyon Francja podejmie Kolumbię, o godzinie 19 w Marsylii zmierzą się ze sobą Niemcy z Australią i o godzinie 21 USA podejmie Zambię. W grupie drugiej Francja podejmie Japonię i Nigeria zmierzy się z Brazylią. Oczywiście Hiszpania, Japonia o 17 w Nantes, a Nigeria, Brazylia o 19 w Bordeaux. I na koniec ciekawostki o Violetcie Myszor, czyli jedynej reprezentantce Polski, która wystąpi dzisiaj na Igrzyskach Olimpijskich 33. Olimpiady Paryż 2024. Urodzona 19 stycznia 1983 roku, reprezentuje klub LKS Łucznik Żywiec. To będzie jej debiut olimpijski. Dzisiaj wystąpi w rundzie rankingowej. Dzisiaj jest pewność, że dzisiaj na pewno nie odpadnie, bo runda rankingowa jest tylko po to, żeby ustalić kolejność w następnych rundach. I tak na przykład osoba z miejsca 1 będzie... Występują w ogóle 64 zawodniczki, 64 zawodników i zawodniczek. I tak na przykład osoba z miejsca pierwszego gra z osobą z miejsca 64, znaczy mierzy się z osobą z miejsca 64, druga z 63, trzecia z 62 i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jej największym sukcesem w karierze jest złoto halowych drużynowych mistrzostw Europy we francuskim Vittel w 2017 roku i srebrny medal drużynowych mistrzostw świata w Ankarze w 2016 roku. Co ciekawe, w Ankarze wywalczyła również kwalifikację olimpijską w zawodach ostatniej szansy i bardzo fajnie, <laughs> można tak powiedzieć, bo przedłuża naszą tradycję polską sukcesów, obecności na Igrzyskach Olimpijskich w łucznictwie. No i jej występy to dzisiaj runda rankingowa, we wtorek albo w środę pierwsza runda i ewentualnie 3 sierpnia <clears throat> mecze medalowe. Mam nadzieję, że przybliżyłem Państwu to, co będzie się dzisiaj działo na Igrzyskach Olimpijskich. Z niecierpliwością czekamy na ceremonię otwarcia, która już jutro. Do zobaczenia w podsumowaniu dnia wieczorem. Jan Łukaszewicz, krótko o sporcie. Dziękuję.